Jesteśmy szczęśliwi, że w tak intymnym gronie dzisiaj e, możemy przywitać Was na wystawie pani e, Haliny Eysymont. O sztuce e, abstrakcyjnej, o sztuce w ogóle opowie pan Piotr Lutyński.
Bo tutaj, tutaj jest ta część obrazów pani Haliny, a obok mamy kilka obrazów męża i okazuje się, że jest, zachodzą jakieś koincydencje między tymi pracami, tak jak y, mówiłem wcześniej, y, z kim przystajemy.
Ja przekazuję głos po prostu.
Tak to zachodzi nawet mimowolnie i dlatego trzeba ostrożnie i uważać na to, z kimś się przebywa.
Przejdziemy do sali głównej i zobaczymy obrazy męża, który oczywiście dużo wcześniej zmarł, zmarł od pani Haliny, pana Janusza. To zobaczycie, że tam jest gdzieś nawiązanie, że jest inny, inny styl pracy, inny rodzaj medytacji, ale jest gdzieś, łączy się to działanie.
Mhm. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim założyli razem z taką grupę artystyczną, z kilkoma studentami A S P z Warszawy.
Znana.
Rekonesans.
To była dosyć znana grupa, która potem procentowała właśnie nie malarstwem abstrakcyjnym.
No i to tak. No, mieli zbiorową wystawę w Zachęcie, w kilku miejscach w Polsce i za granicą.
Tak, tak. I z tego re-, renesansu się potem na, narodziło kilku artystów takich zwanych młodych dzikich polskich. Bo to była duża...
Z renesans po renesansie zawsze przychodzi jakieś po prostu otwarcie.
Zapraszamy do rozmów kuluarowych. Można Piotra pytać o sztukę, o nie tylko Halinkę Eysymont, ale o inne różne historie.
No.
Też dzisiaj mieliśmy młodzież, młodzież po prostu nie chciała wyjść. I polecamy Państwu taki rodzaj kontrastu i przedłużenia jednocześnie, bo to też sztuka abstrakcyjna, Marię Jaremę w Rondzie Sztuki.